Hej, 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 siemano, ja jestem Nikodem, a to jest kolejny odcinek z Plague incorporated. Evolved. Moi drodzy, dzisiaj będziemy sobie grali oczywiście naszym szanownym, kochanym wirusem, wirusik kochany. Mam nadzieję, że green screen nie będzie mi tu robił wbrew. Trochę robi mi wbrew, ale to jeszcze dlatego, że nie umiem nic ustawić, bo jestem gałganem największym i w ogóle. Mniejsza o to. Mamy patogen, znaczy gen tutaj darwinistę, że będziemy, że zwiększa prawdopodobieństwo mutacji twojej zarazy. Oczywiście, skoro to jest wirus na poziomie normalnym, no to w takim razie jest koronawirus, tak? Więc zobaczymy co i jak. Zanim jednak zaczniemy grę, pamiętajcie, moi drodzy, pamiętajcie o tym, żeby nie wychodzić z domu, żeby dbać o swoje zdrowie oraz innych w otoczeniu oraz żeby myć ręce, bo jest ta cała kwarantanna z koronawirusem i w ogóle mniejsza. I ja dam jeszcze ankietę na grupie, co ile byście chcieli Plague Inca, bo w sumie skoro jest ta koronawirus i statystyki tej gry idą w górę, no to w sumie można się tak pobawić na kanale i zobaczymy, jak to, jak to będzie. Ruszamy. Jesteśmy wirusem, zaczniemy oczywiście w Chinach, no i lecimy. Kurde, no w sumie granie bez słuchawek jest lepsze, bo przynajmniej jestem cały wykluczony, a tak ze słuchawkami no to... No właśnie. Ale ja tu mam dźwięk z mikrofonu. Dobra, zaczynamy grę i zobaczymy, jak to będzie. Ziom. Yy, od razu też przepraszam za mój ryj, bo jest w połowie czerwony, w połowie prześwietlony. Będę musiał tą kamerę jakoś ustawić, albo te światła. Za mały pokój mam po prostu, jak, jak będę miał swój własny dom, większy pokój, no to wtedy będę sobie ustawiał te wszystkie światła, jeszcze z tyłu bym miał lampę, wiecie, tam srutu tutu. Mniejsza. Już trzynaście osób zarażonych. Pięknie. Punkty D N A. I lecimy z rozwojem tego wirusa. Mm, od razu bym poszedł, y, tak, od razu bym poszedł w to. I na tym zostajemy, żeby rozprzestrzenić tego wirusa na przeróżne kraje. Wydajesz punkty D N A, aby ewolu-, aby ewoluować swoją chorobę i odblokować się i odblokowało się więcej opcji. Zabierz. Dobra, dobra, dobra. Ta mniejsza. Każdy wie, o co chodzi, każdy grał w to. I tyle. <laughs> O nie, zaraz będą komentarze, że ma, że jestem ten, że kopiuję Gimpera, bo mam tak samo kamerę ustawioną, tak nie wolno. Zmutowano objaw anemia. Yy...
Na razie nie chcę, na razie nic nie chcę, to jest... Yy... Na razie nie. Nie chcę, żeby mi mutowało cokolwiek. Chociaż boję się, że może tak być, że będzie mi zaraz mutowało cokolwiek i nie wyrobię się. Podwyższone zagrożenie pandemiczne. Światowi eksperci w dziedzinie zdrowia ogłosili, że globalna pandemia ma tylko dwa i pół procent szansy na unicestwienie ludzkości. Tak? Na razie brak badań na ten temat i bardzo dobrze. Dobrze, mamy tutaj dwanaście tych. Hmm, choćby w, w... Co tutaj chorobki nie? Hmm. Dałbym od... Nie. Najpierw prze przenoszeniem się zajmijmy. Okej, przenoszenie zostawmy. Jeszcze potem to. I oczywiście na owady i ptactwo. To potem już będziemy mieli to z górki. Ale też musimy się tymi dwoma zająć. To tutaj nie będziemy rozprzestrzeniać ty... Chociaż może pod koniec, jak już będziemy w stanie jakieś tam objawy, wiecie, ulepszać i w ogóle. Szybko to idzie. Więc <laughs> wiadomo dlaczego, nie? Ameryka Środkowa. Poważne burze uderzyły w mocno zaludniony obszar. Analitycy W H O donoszą o, uszko- o szkodach w infra- ehe, infrastruktura. No, kobieta jest częścią inf- infrastruktury przynależnej do domu. Pamiętajcie o tym. Koronawirus mutował i rozwinął objaw torbiele bez użycia punktów D N A. To źle. Choroba rozprzestrzenia się coraz szybciej. Wiecie co? Ja ten objaw usunę sobie z tego względu, że nie chcę, by na razie mnie zauważono. Tylko bardzo bym chciał, żebyśmy teraz się zaczęli przenosić. Z przyjemnością chciałbym się już zacząć przenosić. Na razie z tym przenoszeniem to idzie nam jak mucha. Nudności? Dobra, nudności niech zostaną. Koronawirus dostaje się do Arabii Saudyjskiej. Dobrze! Mamy coś, dobrze. Mm. Odporność na ciepło. Ewoluujemy. Te odporności to jednak y, nam się też przydadzą. Super. Y, chyba... Zbijaj bianki infekcji. O, ale się to rozprzestrzenia pięknie. Ale pięknie nam to idzie. No i teraz się dzieje. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Koronawirus się rozprzestrzenia na całym... Na razie po całej Azji.
No i mamy, zaraz będziemy mieli jakąś część Europy. O, yy, Wyspy Brytyjskie, wymioty, spoko. Spoko. O, już Ameryka, widzę tutaj ładnie ten. Pięknie. Czy jest coś na temat badań? Nie ma. Dobrze. O, Australia. Super. Super. Jak pięknie się rozprzestrzeniamy. Nowa niegroźna choroba rozprzestrzenia się. Lekarz odkrył nową chorobę, którą nazwano koronawirus. Zdaje się być nieszkodliwa, o nie! Ale powinna zostać dokładnie zbadana, inne kraje również zgłaszają jej obecność. Co? Nie, halo, dlaczego chcecie przeszkodzić koronawirusie? Koronawirusowi. Dobrze. Mm. Eee, tak. Na zimno. Lećmy w owady. Ptactwo. Jeszcze leków nie. Leki może jeszcze nie, ale dałbym odporność na ciepło z tego względu. Nie, za dużo. Tu. Dałbym drogę morską. Dobra. Możemy lecieć dalej. Trochę wydaliśmy, trochę tam. Butowano objaw kaszel. Kaszel spoko. Może zostać. Dla mnie spoko. Czekam tylko na Grenlandię i Islandię. To wtedy organizacje charytatywne planują Dzień Świadomości o koronawirus, aby przyspieszyć zarys tej choroby i zachęcić do rozwoju badań nad lekarstwem. Nie, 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 nic nie róbcie, nic nie róbcie, proszę, nie, spokojnie. Rozpoczęto pracę nad lekarstwem? Uuu. sześćdziesiąt siedem lat. A, to dobra, spoko. Ale lepiej, żebyśmy ten, żebyśmy działali szybko. Londyńska Olimpiada. O Jezu, o Jezu, jak pięknie, jak pięknie tutaj koronawirus się nam y, roz... Pięknie. O, e. Dobrze. Mm, a więc tak. Ochrona na leki. To w pierwszej kolejności. Ochronę na ciepło i na razie tyle. Mamy dziesięć. Ja bym tu... O, tu możemy coś jeszcze rozwinąć. Zwłóknienie płuc nie, ale... A niech ludzie srają, co mi tam? Nie interesuje mnie ich sraczka. <laughs> Jak mają srać, to niech srają, kurde, przez koronawirusa. Jezu, jak to się... Mamy pięć procent, ale świat tutaj zaraz będzie w poważnym niebezpieczeństwie przeze mnie. Mm, trzysta siedemnaście dni, u, trzeba to bardziej y, rozwijać. Pomału trzeba będzie zabijać. czternaście procent. Dobra, zobaczmy. <clears throat> Zdrowych trzydzieści pięć mil... A to w Kanadzie, to nie, to chcę zobaczyć świat cały. O Jezu. Żaden kraj już nie jest yy, zdrowy. To jest dla mnie spoko, że wszystkie kraje zostały zakażone. Idźmy w rozprzestrzenianie się. Na pewno to. Tutaj tak. Spowalnia pracę nad lekiem i tyle. Na razie nic nie mamy. Lecimy dalej. piętnaście procent. Nowe statystyki pokazują, że koronawirus odpowiada za śmierć ponad... Oho! Gorączkę mamy, dobra. <clears throat> Spoko. sto dziewięćdziesiąt dni. Boję się, że przegramy to. Super, że teraz dzwonią aktualnie do mnie. Nie, nie no, fajnie. Rozprzestrzeniam koronawirusa, proszę mi nie przeszkadzać. Dobra. Mm, umiejętności. Spowalnia. Dobra. Na razie nie, ale już bym tutaj rozwinął objawy. Jakie my tu mamy? Śpiączka. Mm. Owrzodzenie skóry nie. To. Dezynteria. Go. I szaleństwo. To już wtedy będziemy mieli drgawki. Dobra. Zobaczymy, jak to będzie. Ziom. Mutowano objaw owrzodzenia skóry. Spoko. dwieście osiemdziesiąt osiem dni. No nadrobiliśmy trochę. Mam nadzieję, że świat nam tutaj... Y... O, za rok. <laughs> za, za rok będziemy mieli dopiero korona... Halo, co jest? Dlaczego ludzie są zdrowi? Dlaczego dwadzieścia milionów zostało zdrowych? Halo, to, to, tak... No fajnie, gra mi się zlagowała, spoko. Dobra, lecimy w to.
Tu już nie ma przebacz. A to? Co to? Mogłem w to, w martwicę iść. Shit. Norwegia, eksplozja nuklearna pustoszy kraj. Oj, boję się, że te osoby... Dobra, trzysta czterdzieści tysięcy. O, Europa Środkowa już leży. Jak mi przykro. trzysta jeden tysięcy. Może wymrą. Może. O, w Polsce upadł rząd. Pan prezydent Andrzej Duda już nie żyje. Przykro mi. Koronawirus. O fuck. Dobra, mm, trzeba to jakoś... Przenoszenie. Szybko. Żeby jakkolwiek się ludzie zarazili. Niepotrzebnie rozwijają objawy śmierci, nie? To jest w ogóle najgorszy odcinek, jaki, jaki w tym momencie powstał. No cóż, no będziemy robili z tym wirusem jeszcze raz, na, na to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie. Oho. Dobra. <clears throat> Nie ma ludzi zdrowych na świecie. Za sto dwadzieścia pięć lat będzie dopiero... Yy, nie ma już żadnych zdrowych ludzi na świecie. Super, zarąbiście. Odratowałem sytuację. Koronawirus jest bliski zniszczenia. No to dobra, no to mamy odcinek kolejny zrobiony. <clears throat> Chociaż nie, bo mamy czternaście minut. Mamy grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ale zaraz świat wymrze. Zostało dziewięćset, zostało siedemset ludzi. <laughs> Nic już nie zostało. Eksperymentalny lek na koronawirus zabójczy. Eksperymentalne lekarstwo na koronawirus okazało się w stu procentach śmiertelne <laughs> dla ludzi. Naukowcy W H O twierdzą, że ten wypadek będzie ciosem dla dalszych badań nad lekarstwem. Co? Zostało czterysta osiemnaście ludzi na świecie. Nie żyjecie już. Och, jak mi przykro. Och, jak mi przykro, świat wymarł. Zniszczyłem świat. Ups. Nie ma. Zwycięstwo, koronawirus wyeliminował całe życie na ziemi. <laughs> Ile? sześćset czterdzieści pięć dni. Całkiem ładnie. Ładniusio. Muszę przyznać. Ładny odcinek. <laughs> Spróbujmy jeszcze grzyba. Spróbujmy. Kreacjonista. Typ zarazy grzyb. Zostały odkryte i odblokowany w trybie jednoosobowym. Zobaczmy tego grzyba.
Zarodniki grzybów potrafią bezpośrednio, be, bezproblemowo pokonać duże odległości i bardzo dobrze. Dobrze. Mm. Kreacjonista co robi? Zmniejsza szanse na mutację twojej plagi. Zmniejsza. Stawmy tego kreacjonistę, zobaczymy co robi. No i zobaczymy te, tego, tego. Yy, grzyb z, ze stopy. Bo, bo Ela Gavin oczywiście, no to musi być grzyb ze stopy. <laughs> Grzyb ze stopy. O nie! Wytoczyłem Eli Gavin kolejną dramę. Bardzo dobrze. Dobra, zacznijmy tym razem w Go U S A. Żebyśmy, wiecie, żebyśmy już nie wymęczali tych Chin, nie? Grzyb zarazy grzyb. No dobra. Zobaczymy jak to jest z tym grzybem, bo grzybem nigdy nie grałem. Mm, uwalnia w powietrze chmurę zarodników. Dobrze, rozprzestrzeńmy to. Grzyb ze stopy. O, już jakieś... O, Karaiby, ładnie. Jak na, jak na wyspy to idzie, no to jest całkiem spoko. To mnie już zaczyna cieszyć bardzo, że grzyb ze stopy tutaj dobrze sobie radzi. Grzyb ze stopy. Ataki jojem stają się pospolitsze. Ataki jajem. Bierzmy to. Tajemnica londyńskiej olimpiady, sratatata, rapapara, miała ryja jak kapara. Okej, dobra. Mm. Na pewno tu. I dalej nic. Powinniśmy iść w to. Rozprzestrzenianie się przez ptactwo, gospodarstwo, owady. No i droga morska i lądowa oczywiście. Chociaż to grzyb, no to on w sumie powinien się tak... Możemy już tu lecieć, albo możemy też... Dobra, idźmy w to. Ryzykuję, ale Nowa Zelandia epicentrum zmiany pola magnetycznego. To trzeba rozegrać. Gdzie zostaliśmy zakażeni? Halo? Gdzieś w Europie to było. Europa Środkowa medycyna spowalnia starzenie się chorób. Co? Choroba się starzeje, iks de.
Ewentualnie przytnę to na dwa odcinki, bo już mamy... Bo już mamy osiemnaście minut. Mogłem zostawić tamten odcinek. Grzyb ze stopy zakaża setki. Dobrze. Ma zakażać setki. I rozwijamy przenoszenie. Przez owady. Żebyśmy dotarli do ciepłych krajów takich jak... Yy, a, yy, no ogólnie do Afryki. O Jezu! No. Zarodnikami zajmiemy się potem. Jak na razie to tu słabo idzie. Na razie mamy dwa tysiące ludzi zakażonych. Grzyb ze stopy zakaża tysiące. Gdzie jesteśmy? Europa Środkowa. Karaiby i U S A. Na dzień dzisiejszy. Zostało nam siedem miliardów ludzi do zarąbania. Ochrona na ciepło. Potem nic. Byśmy musieli tutaj też yy, zacząć rozwijać. Jakiś tam lekki kaszelek by, byśmy wyewoluowali. Ale to się tym za chwilę zajmiemy, spokojnie. Notowano objaw nudno. O, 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 bardzo dobrze. Ja się z tego bardzo cieszę. I grzyb taki wolny. Co jest? Zaczęliśmy od U S A, a tu kurde mało ludzi za-, zarażonych. trzydzieści osób zarażonych. Pewno w Europie Środkowej będzie. Eee, także no. Gdzie jeszcze? Na Karaibach ponoć jest dużo. Miejsce zakażonych gdzieś przy gruźlicy? Co jest? Na Karaibach pewno jest od cholery tego. Myślę, że tak. Tak. O Jezu, Karaiby jak szybko idą. Ładnie. Dobra, rozwińmy ten kaszel. Umiejętności na razie nic. By, byśmy musieli już tymi zarodnikami się pomału też już bawić. dwadzieścia minut. Nowa niegroźna choroba rozprzestrzenia się. Notowano objaw bezsenność. Dobra, niech zostanie. Ale Karaiby już leżą. Ka- Karaiby... Na Karaibach wszyscy są ten, nie? Rozpoczęto pracę nad... Uuu, sto siedemdziesiąt trzy... A dobra. Ale widzę już, że już to źle rozegrałem i trzeba będzie pokombinować. Mniej więcej tak jak Gimper to zrobił. Albo inaczej. Bo już widzę, że tutaj źle... Nie, to w ogóle nie ma sensu. To nie ma sensu. Dobra, moi drodzy. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeśli chcecie więcej Plague Inca, no to zostawcie łapę w górę, zostawcie suba. Trzymajcie się ciepło, na razie. Cześć.